Cześć, jestem Ania z kanału Super Klocki. Dzisiaj recenzja nowości 2021 roku. Kostki do zabawy Stephanie z kotkiem. No to za chwilę sobie odpakujemy. No to teraz sobie odpakujemy. Pudełko tego zestawu jest wielkości tych kostek do zabawy. No to teraz wysypmy sobie klocki. Wyjmijmy sobie najpierw naszą kostkę. Ale ma fajną buzię kotka i to jest nadruk. Woreczek z klockami. Duży trochę, ale w nim jest mało klocków. I instrukcja rozkładana tak jak w polibagach. Ma kilka kroków. Zobaczmy sobie, co jest w naszej kostce. Zwierzątko niespodzianka, no i pewnie ulotka i kolejny woreczek z klockami, tym razem małymi. No to zabieram się za budowanie. Mamy tutaj niewielki arkusz z naklejkami. Na szczęście większość to są naklejki dodatkowe. Zobaczmy sobie zwierzątko niespodziankę. I trafił nam się taki ładny niebieski kotek. Miau! Jaki piękny! I on jest taki malutki, nie w wielkości takich zwykłych kotów LEGO Friends. Tak się prezentuje nasza kostka z zewnątrz. To jest plus, że te uszka są zrobione z klocków w kolorze różowym. Zobaczcie sobie ją ze wszystkich stron z zewnątrz. Tutaj nakleiłam kilka naklejek. Ma bardzo fajny różowy kolor, a z przodu nadruk jest po prostu mega. Zobaczmy sobie naszą kostkę w środku. Mamy tutaj drzewko, które ma troszeczkę liści. Jest tutaj też miejsce na zwierzątko niespodziankę. Były tutaj tylko dwie duże naklejki. Z drugiej strony jest jeszcze drapak, który jest zbudowany z bardzo dużej ilości jedynek i innych klocków. Powiem jeszcze, że Stephanie ma taką super opaskę z uszami kota. Dostajemy tutaj także ptaszka w kolorze niebieskim, czyli drugie zwierzątko. Siedzi sobie na drzewie. Przyjrzyjmy się bliżej minifigurce Stephanie. Ma torsik, gdzie są uszy i pyszczek kota. Są tutaj wąsy i jest taki lekko, no taki połyskujący. A nóżki ma takie same chyba, co się pojawiały w poprzednich latach. I jeszcze raz powtórzę, to opaska z uszami kota jest po prostu obłędna. Fajnie, że dostajemy ją też w elementach zapasowych. Można ją wykorzystać.
Podsumowanie tego zestawu: zachęcam do obejrzenia innych kostek do zabawy i porównajcie je sobie, bo ta kostka jest podobna do tych innych. Plus jest za te uszka i ten nadruk na przodzie, więc ocena tego zestawu będzie gdzieś w okolicy 9,5 na 10. Taka ocena dla tego zestawu będzie superowska. I do zobaczenia w następnych filmach. Subskrybujcie mój kanał i dawajcie łapki w górę. Pa, pa! Jeszcze raz zachęcam do obejrzenia innych kostek. Zobaczcie, jak wygląda cała nowa seria, którą możemy kupić w sklepie. Najbardziej mi się podoba Oliwia i Andrea. I oczywiście ta Stephanie, którą teraz recenzowałam. Pa, pa!